Witam, nazywam się Mateusz Musiał, jestem kierownikiem produkcji w gospodarstwie rolnym Frączków na Opolszczyźnie. Od trzech lat korzystamy z platformy Climate FieldView. Do tej pory wykorzystywaliśmy platformę FieldView do optymalizacji nawożenia azotowego. Dziś mam to szczęście, że odwiedził mnie kolega z firmy Bayer, Jacek Bartoszewski.
Dzień dobry wszystkim. Jestem doradcą techniczno-handlowym i współpracuję z gospodarstwami na terenie południowej Opolszczyzny.
Mapy nawożenia mam już opanowane, ale wspominałeś, że są jeszcze inne możliwości wykorzystania.
Najpierw należałoby zacząć od udostępnienia Twoich pól na, dla mojego konta, abym mógł je zobaczyć w dowolnym miejscu i dowolnym czasie z mojego tabletu. Do Ciebie należy decyzja, które pole chcesz mi udostępnić. Więc wybierz poszczególne działki i na końcu kliknij udostępnij. OK. W tym momencie ja otrzymuję mail z informacją i mam już podgląd na to, co mi udostępniłeś. W tym momencie mogę w każdej chwili zobaczyć, czy są jakieś niepokojące sytuacje i na podstawie zdjęć map roślinności wyciągnąć jakieś wnioski lub podpowiedzieć Ci, czy jest jakieś zagrożenie w danym miejscu i trzeba by sprawdzić, co tam się dzieje w rzeczywistości. Dostałem już mapy, które mi udostępniłeś. Przyjrzyjmy się im. Jak widzisz, są tutaj strefy o niskiej biomasie zaznaczone na czerwono. Są też strefy żółte, ale też strefy zielone, które są całkowicie w porządku. Trzeba przyjrzeć się tym czerwonym. Najlepiej pójść bezpośrednio na pole i zobaczyć, w czym tkwi problem. Jak widać, to pole ma trzydzieści sześć hektarów. W tym momencie widzimy, że praktycznie dwadzieścia procent tego pola jest czymś zagrożone. Warto byłoby pójść i to sprawdzić. Świetnie przyda się nam do tego narzędzie pinezka, czyli gdy będziemy już konkretnie w tym miejscu, gdzie coś się dzieje, możemy zaznaczyć według G P S-u ten punkt, wpisać notatkę i zrobić zdjęcie, które zostanie zarchiwizowane i każdy w dowolnym momencie będzie mógł udać się precyzyjnie akurat w ten punkt, żeby zobaczyć to na własne oczy i zweryfikować lub przesłać do kogoś innego. My w firmie mamy też ludzi, fachowców, którzy konsultują pewne problemy. Ja bardzo chętnie mogę im przekazać pewne materiały, żeby wypowiedzieli się również w tej kwestii, jak to wygląda z ich punktu widzenia. Innymi funkcjami pinezki są również możliwości zaznaczenia innych punktów stałych, jak maszty, rowy, przeszkody, które mogą uszkodzić sprzęt. Operator będzie doskonale wiedział, aby taki punkt ominąć, gdy zobaczy go na mapie.
Dobrze, Jacku, powiedziałeś mi o mapach zdrowotności. W tym roku będziemy tworzyć mapy plonowania z kombajnu. Jak mogę je wykorzystać w platformie FieldView?
Dane, które mamy z mapowania plonu w czasie rzeczywistym, dane związane z zawartością składników mineralnych w glebie, no oraz mapy roślinności z wielolecia pozwalają nam tworzyć skrypty do zmiennej normy wysiewu kukurydzy lub też nawozów mineralnych, ale tak naprawdę odkrywają nam prawdziwy, szczegółowy potencjał pola, jakim dysponujemy.
To może teraz pojedziemy na pole i zweryfikujemy te czerwone strefy, które widzieliśmy na mapie.
Dobrze, jedziemy.